<clears throat> Mówiłem chłopakom trochę na razie o sprzęcie, o syntetycznym, o modulacjach beatboxu i w ogóle elementów związanych z emisją i modulacją głosu poprzez właśnie różnego rodzaju sprzęt, ale dopiero teraz gdzieś tam popatrzymy sobie co do konkretnych urządzeń. Dotychczas jakby rozmawialiśmy o samych mikrofonach, o mikrofonach pojemnościowych i dynamicznych i tak dalej, i tak dalej, ale to już najwyżej chłopaki wam przekażą. Jakby coś mówiłem, przede wszystkim najważniejszy klucz był taki, że do zrobienia fajnych basów, zrobienia głębokich basów, subbasów, tak naprawdę mikrofon dynamiczny, koncertowy nie jest najlepszym urządzeniem. Po prostu trzeba testować, łazić, jeździć, dopasowywać do swojej mordy, do swojego głosu, swojego aparatu mikrofon przede wszystkim pojemnościowy i co się też okazuje, wcale mikrofony najdroższe typu Neumann 20-30 tysięcy wcale nie są najlepszymi mikrofonami. I tu jest jeszcze jedna informacja, której wam nie powiedziałem, że tak naprawdę jeżeli będziecie chcieli w jakiś czas tworzyć sobie swoje studio, życzę wam tego, żeby wam fortuna była na tyle sprzyjająca, to nie kupujcie wręcz nawet mikrofonów drogich, ponieważ beatbox jest mega niszczący, destruktywny dla mikrofonu, ponieważ wszystkie te śmieszne siateczki, które są na majkach, są wiadomo po co, właśnie po to, żeby nie było uderzeń powietrza w membrany bardzo delikatnego staffu elektronicznego i analogowego, jakim jest w ogóle w środku ten cały mikrokosmos, a my po prostu robiąc beatbox permanentnie takie uderzenia wydajemy, wręcz tymi uderzeniami tworzymy tak naprawdę ciśnienie przenoszące, że tak powiem, stopę, werbel i całą dynamikę. No ja tego śmiesznego Rodę, chińszczyznę w sumie, choć mikrofony dobre, szanowane i uznawane za takie w tej klasie średniej <clears throat> szlachetne dosyć, zmuciłem totalnie robiąc tą płytę, do tego stopnia, że już tam szeleści, lampę trzeba było po prostu oczywiście wymienić, no ale trzeba przyznać, że po wymianie lampy nadal ten mikrofon funkcjonuje, mimo że były to naprawdę setki, dziesiątki permanentnych powtórzeń <clears throat> i że tak powiem, mega, mega mocno go zmuciłem przy tym albumie. <clears throat> I teraz tak, jeżeli chodzi o cały staff, to sobie pogadamy o tym w studiu, podłączenia, jakby kable, no to są rzeczy, których wy jako beatboxerzy, ludzie zajawieni głosem wcale nie musicie lubić i nie musicie znać nawet. Jeżeli po prostu was ma kręcić przede wszystkim to, co robicie, tak? Ja akurat jeszcze jestem producentem, wkręcam jest sprzęt, właśnie wtyczki, przestery, różne dziwne rzeczy, które można zrobić z wokalem, ale wy tego wcale nie musicie znać. Możecie wejść do studia i zażądać, żeby ktoś wam po prostu to wszystko opiął, więc co do wciskania kabelków nie będziemy gadać. No chyba że musicie wiedzieć rzeczywiście, że to jest zajebiście ważny kabel USB, którym wpinamy myszkę i dzięki temu możemy łatwo sobie sterować. Ale i tak korzystam tutaj z tego, bo ktoś opluł i oślinił stolik, <clears throat> więc może jednak tutaj będę się operował tym. Słuchajcie, jeżeli chodzi o programy, Bardzo wiadomo, mnóstwo tych programów jest, jest Cubase, jest Logic, jest tego mnóstwo. Szczerze polecam wam jako taki program pierwszy w ogóle do takich jakichś ruchów, żeby się zapoznać z produkcją, z jakimiś elementami nagrywania, rejestracji. To jest Sony. Sony Acid jest w ogóle świetnym, mega intuicyjnym programem. Ja na nim byłem w stanie zrobić 3 płyty rocznie, bo po prostu przy pewnym etapie już pojęcia tego zapiernicza się po prostu jak Kubica w swojej formułce. Jest naprawdę potężna szybkość. Natomiast do takich rzeczy typu ten album, który robiłem, jednak niezły jest live. Live jest niezły i do jakichś szerokich modulacji właśnie głosu, ponieważ ma bardzo dużo różnych wtyczek i dużo możliwości doczepiania jeszcze kolejnych wtyczek. Jaki jest zajebisty pod względem po prostu żywych wykonań, nie? Po prostu, bo tutaj w tym programie także możecie mieć nawet looper, który gdzieś tam zaraz wam pokażę, looper, który sobie możecie opiąć w ten sposób, że czy z Akajki na przykład, tej MPC-tki, czy na przykład z klawiatury nawet, możecie sobie wciskać klawisz C i on wystartuje, zaczyna was nagrywać. Wciskacie klawisz inny na klawiaturze, który możecie sobie opisać. Jeśli nie znacie nut, ja też nie znam, nie martwcie się, możecie sobie opisać misiem, karabinkiem, pistoletem, granatnikiem, na przykład rysuneczkami na klawiaturze i odpalać sobie poszczególnymi, że tak powiem, z ikonami, symbolami, na przykład kolejne efekty, delaye, reverby i to jest staw, którego wam nie zastąpi żaden efekt tak naprawdę. Żaden efekt nie ma takich możliwości jak live i żaden efekt nie ma takiej jakości jak live tak naprawdę. Więc jakby przy dobrej karcie dźwiękowej na przykład na koncercie, to nie jest dobra karta, to jest Presonus Firebox, ona jest właśnie do niszczeń na koncertach.